Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przeczytałem niedawno raport Najwyższej Izby Kontroli z 2022 roku zatytułowany Osiąganie zdolności mobilizacyjnej i bojowej Sił Zbrojnych RP do realizacji zadań w trakcie wojny. Niestety raport ten jest objęty klauzulą tajne, dlatego nie mogę powiedzieć, co się w nim znajduje. Szokujące jest jednak to, że Komisja Obrony Narodowej do tej pory się z tym raportem nie zapoznała, a Komisja do Spraw Służb Specjalnych na wniosek posła Krzysztofa Tuduja zrobiła to dopiero kilka tygodni temu. Przez 2 lata w trakcie wojny pełnoskalowej, wojny z Ukrainą, Rosji z Ukrainą, posłowie nie byli zainteresowani tym, czy polskie siły zbrojne w ogóle są gotowe do jakiejkolwiek wojny. Przekonany jestem, że raport ten należy ujawnić, tak żeby Polacy dowiedzieli się, w jaki sposób politycy kilku poprzednich rządów zadbali o nasze siły zbrojne. Niestety prawdopodobieństwo tego, że ktoś Polakom powie prawdę, jest oczywiście niskie, dlatego chociaż posłowie powinni ten raport przeczytać, tak żeby wiedzę na temat polskiej obronności czerpali z raportu konstytucyjnego organu państwa, a nie z telewizji. Składam wniosek formalny o odroczenie obrad, aż wszyscy posłowie przeczytają ten raport, tak żeby z powodu swej niewiedzy nie doprowadzili nas do jakiejś tragedii.